Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj vlog numer dwa, powrót do Polski po osiemnastu latach. Słuchajcie, naprawdę poruszyło to niebem i ziemią. Każdy jest zainteresowany tym tematem, więc postanowiłam nagrać taką serię właśnie filmów, gdzie Wam przybliżę, jak Wy już to nazwaliście na różnych forach, przetrę Wam te szlaki powrotu do Polski, jak to wygląda, załatwianie formalności. Tak, także wszystko Wam będę przybliżała. Także my przyjechaliśmy bardzo późno wieczorem, już nie dogrywałam, bo byliśmy bardzo zmęczeni, w ogóle kamera mi padła. Ale przyjęcie w domu przez rodzinę mieliśmy naprawdę mega. Po prostu wszyscy czekali do późna na nas, przyjęli nas bardzo cieplutko, przyjęli nas po prostu konfetti leciały, banery, balony, więc normalnie pełne wzruszenie i pełna radość, jak wspaniale nas przyjęła nasza rodzina. Za co im bardzo dziękujemy, było to cudowne dla nas przyjęcie. I my po prostu jeden dzień odpoczęliśmy, bo to była niedziela rano i już dzisiaj poniedziałek działamy. Działamy, załatwiamy i w tym vlogu będzie z czym działamy i co załatwiamy. Zapraszam na vloga. Ja teraz jadę właśnie załatwić formalności związane z szkołą dzieci, żeby zapisać dzieci do szkoły. Przed przyjazdem znalazłam sobie szkołę, wybrałam sobie szkołę i przedszkole, gdzie będą dzieci chodziły. Nawiązałam kontakt e-mailowy z tymi szkołami, więc troszeczkę naświetliłam temat i tak naprawdę szkoły już czekają na nas, że przyjedziemy, że chcemy zapisać dzieci. Wszystkie dane im już podałam w e-mailach, więc to jest bardzo dobry krok, żeby już nawiązać tą taką komunikację przed przyjazdem, naświetlić szkole, że takie dzieci wracają, wiek, imię, nazwisko, to oni się bardziej na to przygotują i po prostu jak przyjdziemy, to po prostu już wiedzą, kto to przyszedł. Druga sprawa, którą jadę załatwić, to jedziemy też do Urzędu Pracy, żeby się zarejestrować <laughs> jako bezrobotni. Tak, kochani, na początek trzeba się zarejestrować jako bezrobotni. E, Uważam, że to jest dobre posunięcie, bo na taki początek, jeżeli ktoś nie wbija się od razu do pracy, nie ma od razu zatrudnienia na dzień jeden jak przyjeżdża, to rejestrując się jako bezrobotny daje nam to przede wszystkim ubezpieczenie zdrowotne dla, dla rodziny, co jest bardzo ważne.
No i wiadomo, że szukamy pracy, czy mamy swój plan i, i, i w tym czasie nadal jesteśmy pod opieką, mówię, lekarza, czy to dzieci, czy to mąż, czy, czy to ja. Więc to jest bardzo dobre posunięcie. Nagram Wam też, jak to wygląda, ta papierkowa robota, czy jest dużo do wypełniania. Ale jak już wrócę ze szkoły, to Wam odpowiem o moich odczuciach, jak było, jak mnie przyjęli. Tak samo e, Urząd Pracy Wam też opowiem, jak było, jak nas przyjęli, e, jak z wypełnianiem, czy są problemy, czy jest tak, jak kiedyś to mówiono, że w urzędach te panie są niepomocne. Wam wszystko opowiem. Także zapraszam do oglądania. Także było w szkole bardzo miło, bardzo sympatycznie, zostaliśmy przyjęci bardzo fajnie. Zaproszono nas do gabinetu dyrektora, gdzie wszystko nam wytłumaczono, co po kolei trzeba zro- zrobić, jakie właśnie dokumenty przedstawić, wypełnić. I jedna z córek będzie miała test. Test będzie to test na koniec trzeciej klasy, bo ona akurat równie, z rówieśnikami będzie kończyła w tym roku trzecią klasę. Będzie to test taki typowo sprawdzający, na jakim poziomie jest córka, czy po prostu <clears throat> musi nadrobić jakieś zaległości, czy nie. Ale też nam zagwarantowano, że to nie będzie mm, taki test na czas, że będzie miała chwilę czasu, że można będzie z dzieckiem być i troszeczkę też um, go podnieść na duchu, żeby nie było dziecko zestresowane, więc super. Ja zaraz wypełnię te dokumenty do szkoły, jutro <clears throat> im zawiozę i już od poniedziałku mm, dzieci wracają do szkoły, więc będzie dziecko w szkole. Już się nie mogę doczekać. W przedszkole tak samo. <clears throat> Dostałam komplet dokumentów, które trzeba wypełnić, podać oczywiście wszystkie dane, tak jak zawsze przy rejestracji, dane kontaktowe, dane dziecka, dane rodziców, zamieszkania, takie typowe dokumenty, czy dziecko będzie jadło posiłki, czy będzie dojeżdżało autobusem i różne takie formalne, administracyjne rzeczy. Także ze szkołami i z przedszkolami koniec tematu, wszystko fajnie załatwione, pozytywnie jestem zadowolona z, z sposobu, jak, jak zostaliśmy przyjęci. Urząd Pracy. Poszliśmy do Urzędu Pracy i poprosiliśmy tak samo o wnioski. Były tam przemiłe dwie młode dziewczyny, które wnioski nam dały i wytłumaczyły, jak je po prostu wypełnić i żeby przynieść je z powrotem lub wypełnić taki wniosek też można na internecie. Jednak te młode dziewczyny powiedziały, że jednak szybciej mm, takie wnioski osobiście złożone, jeżeli nam się śpieszy, docierają i bezproblemowo one wtedy sprawdzają nam na bieżąco i pomagają nam zaznaczyć te punkty, gdzie są źle wypełnione albo które są do poprawki, więc to też nam fajnie dużo pomogło, taka informacja jest na pewno ważna.
No i tak samo Urząd Pracy, dwie młode, uśmiechnięte dziewczyny, wnioski mają, wszystko mają, co nie zapytasz, powiedzą, doradzą, naprawdę jak do tej pory a te straszenie właśnie, no wiadomo, każdy jakiś stereotyp ma, kiedyś tak w sumie było, jak ja wyjeżdżałam, nie wiem, osiemnaście lat temu, że urzędniczki troszeczkę były takie nieprzychylne, nie lubiły, jak się im przychodziło w trakcie, no nie wiem, lunchu <clears throat> czy innej czynności, picia kawy, a tutaj jest w ogóle inne pokolenie, inne pokolenie, e, widać wszędzie młode pokolenie w tych urzędach i bardzo takie ogarnięte, wesołe, miłe. Więc jak ja na razie no nie mam do czego się przyczepić i, i wręcz jestem zachwycona, jestem zachwycona tym podejściem. Także tak, czeka mnie e, wypełnianie dokumentów. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to śmiało piszcie. Jeszcze tylko zaznaczę, że e, nasze dzieci mają e, PESEL-e, PESEL-e polskie. E, nie wiem, czy to każdy ma, ale my składaliśmy zaraz po urodzeniu, jak się urodziły dzieci. Przy pierwszej wizycie w Polsce wyrobiliśmy dzieciom PESEL, więc już PESEL miały i to jest przeważnie wymagany PESEL jest do zgłoszenia na przykład dzieci w Urzędzie Pracy, żeby pociągnąć je pod y, służbę zdrowia. I PESEL jest wymagany w szkole, właśnie takie dokumenty trzeba przedstawić, więc to jest istotne.
Także tak, był to szok niemały, przedyskutowałam to z mężem w ogóle na wszystkie strony. No wiadomo, trzeba było porozmawiać na ten temat. Ale sumą summarum powiem tylko tyle. W urzędzie panie były super. Także tu nie mam nic do zarzucenia. To nie jest urzędu wina, że coś takiego się zmieniło. Zmieniło się w dwa tysiące piętnastym. Jak najbardziej panie były pomocne, pomogły napisać pismo, które no, dla przeciętnego człowieka no, dość skomplikowane, jak to wszystko e, rozpisać, napisać. E, nie było to by łatwe dla mnie na pewno. Więc e, panie nam pomogły super. E, pismo napisały, wyjaśniły wszystko. Z miejsca zadzwoniły do urzędu e, tego, gdzie mieliśmy ślub, czyli tam e, skąd ja pochodzę. I poprosiły właśnie, żeby przesłać ten nowy, nowy właśnie akt, akt małżeństwa. Także sumą summarum praca pań w urzędzie na piątkę z plusem. Zmiany w Polsce, no to wiadomo, jak to się wszystko zmienia. No to co rusz, to nowy dowód, to nowe prawo jazdy, to nowy akt małżeństwa, więc tylko Was ostrzegam tutaj, słuchajcie, żebyście się spodziewali czegoś takiego.
Żebyście się może już przyszykowali i wiedzieli o, o czymś takim, że jest taka zmiana, że nasze akty małżeństwa od dwa tysiące piętnastego nie są ważne. <laughs> To tak pokrótce. E, taką wzmiankę jeszcze chciałam dodać na temat właśnie tego vloga dzisiejszego o urzędach i załatwianiu spraw w urzędach. Jak do tej pory wszystkie panie w urzędach na piątkę z plusem. Pozdrawiam wszystkie panie z Urzędu Pracy, z urzędu właśnie w gminie. E, tak samo szkoła, dyrektor i, i w ogóle nauczyciele w szkole, wszyscy naprawdę pomocni. Jak na razie mamy bardzo, bardzo pozytywne e, doświadczenia i, i nic nas ani nie zniechęciło, ani nie zraziło, wręcz przeciwnie, miłe zaskoczenie i życzę każdemu, każdemu takiego właśnie zaskoczenia e, i łamania tych stereotypów, że w urzędach siedzą tylko panie e, za karę. No nie, teraz młode dziewczyny, a nawet te nie młode, te już ze stażem większym panie bardzo chętnie pomagają, więc super. Ja kończę tego vloga bardzo pozytywnym e, tematem i nastawieniem. Nie zapomnijcie subskrybować, dać lajka i komentarz. Zapraszam na następny vlog.